To pewnie se lata.
O, dobra. He? O kurna, ale tu ciemno.
No.
No nie.
<laughs>
Znowu on.
Patrza Hida.
Ha!
No to jest tak jak ten, że po prostu znika.
Co, nagle drzwi nie umie otwierać?
Tylko tutaj działa to o wiele lepiej, bo nie ma żadnej animacji, tylko po prostu jak klikniesz przycisk, to od razu znika.
No jakaś horda. Kurwa.
I chyba, i właśnie, jak jesteś niewidzialny, to możesz zabijać.
Nie.
No. Więc...
Pierdzieleni.
No morphing to jest to, co też graliśmy, czyli po prostu się zmienia, tylko że to działa tutaj tak, że musisz wziąć sampla, czyli że klikasz jakby jak ja jestem morphingiem, to klikam na ciebie, klikam sample i wtedy biorę twoją próbkę i jak wziąłem twoją próbkę, to tylko w ciebie mogę się zmienić i w nikogo innego.
Pierdzieleni złodziejsku. A. A. Au! Ała! Ach!
No tak, a glitch może się w każdego zmienić.
Możliwe, że przeżył to, ale nie wiem. Powiem się tutaj. Wiedziałem. A nie, to inny, mniejszy jest. Kurde, dużo mniejszy jest. Znowu będę przy nim pierdalał pół godziny.
No, tepa tam, gdzie ustawiłem sobie.
Nie. No już mnie nie goni, ale wolę nie ryzykować szybko.
No, bo to jest... Znaczy, bo ja to czytałem też z Łukaszem wcześniej, jak byliśmy we dwójkę i to jest chyba coś takiego, że te umiejętności ci się odblokowywują dopiero wtedy, jak zabijesz osobę.
Jakieś kury chyba. Ech. No.
Czyli na początku masz tylko jedną umiejętność, później jak zabijesz jedną, to ci odblokowuje trzecia, czy druga, i później dopiero jak zabijesz dwie osoby, no to kolejna i tak dalej.
Okej. Dobra, dobra. O! O! Ech. Ech. Holy. A, kurna. Prawie jakiś. Właśnie, Marek. Kurde, przez że ten Skin Stealer tak szybko się pojawił.
No tak, na pewno jest.
Gdzie on jest? Tak. Kurde.
No.
Dobra, nie, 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 nie. To tu jest. Je. Będę widział, czy nic sobie nie biegnie. O ciul.
No jak on to wysadzi, no to wypierdala was wszystkich.
Zauważyłem.
No. Możesz sobie łatwo zabić swojego człowieka.
Okej, okej. I... O shit, są dwie pary drzwi. Kurde, nie powinienem tego robić, teraz mnie pewnie usłyszał.
No nie. No to jest po prostu coś takiego, że wyjebaliście
Dobra. Może jakbym zablokował te drzwi, żebym...
jednego impostora gdzieś na początku i zostały trzy osoby plus impostor, nie?
Dobra. Na przykład... O, dobra. Teraz jak wejdzie do tego pokoju z tymi niebieskimi beczkami, spróbuję go jakoś zabić.
No to sobie, no to wypierdalacie też tego impostora, który jest pewniakiem, ale gra się nie kończy, bo jeden z waszej trójki zostaje traitorem.
Możliwe, że wejdzie tymi drzwiami, ja mam nadzieję, że tymi od zewnątrz wejdzie, jak już coś.
No tak, modyfikacje są wyjebane.
Nie wiem, kurde, czy on w ogóle... Nie wiem, bo niby to jest Howler, więc on możliwe, że nie umie drzwi otwierać, tylko Skin Stealerzy umieją, co to było.
No, że widać jakby, że umarł na witalcach, ale na przykład ja z tobą jajo idę, nie?
Nic nie widzę, do cholery.
Ty na przykład zabijasz, a ja to ciało sprzątam i tego ciała tam nie ma, gdzie ty go zabiłeś. Tylko no widać po prostu, no miner no to po prostu on wenty kopie, on kopie wenty.
Dobra, nie wiem, muszę jakoś stąd się wydostać. Najgorsze jest to, że znowu nie pamiętam, jak się stąd wydostać.
Na przykład może sobie, no tak, no możesz sobie postawić wenta w specimenie i wejść tego wenta i się tepnąć gdzieś.
Dobra, pierniczę to. Giniesz. No to tego tu nie było. To tu wcześniej na pewno nie było. Co? Co to było?
No. Na przykład ja, nie?
Nic nie widzę.
I Prolek zapierdala mnie na twoich oczach, ale Prolek da ci blackmaila i ty, jak zreportujesz to ciało, to się wyświetla na samym początku, że jesteś zblackmailowany i jesteś tak naprawdę zreportowany.
Dobra, mam pomysł. Wywalę te drzwi i szybko pobiegnę tam na górę. Może... Nie wiem. Pobiegnę po prostu na górę. No. Napiję się tej wody. Dobra, od razu lepiej. Co tam jest? O. Jakiś budynek?
No, wygląda mi to na stodołę jak na razie. Ale nie jestem pewny. Ta, stodoła. Nie jestem dalej kurde pewny, gdzie jest Marek. To jest najgorsze. Chwila, może da się wejść do tej stodoły.
O, cześć!
Marek! Ja pierdzielę.
Ach, dobra. Nie, bo tej rozglądałem się tutaj obok tej stodoły. Dobrze, że się znaleźliśmy.
No.
Kurde, gdzieś ty był?
Ja byłem na poziomie 9, a ty gdzie?
No, mnie tutaj od razu przeniosło.
Aha.
Poziomu 8.
Kurde, chłopie, nie wiem. Gdzie... Na początku 8 poziomu dosłownie od razu zaczął mnie złodziej skór gonić, nawet się nie skapnąłem, że cię nie ma.
Ja pierdzielę. Nie, no to, ale nie, no.
Dobra.
Dobra, już nieważne. No co? Jak masz jakiś plan czy coś?
Nie wiem, ta stodoła jest otwarta?
Bo już jestem trochę sam zagubiony. Nie, próbowałem tutaj wejść, nie jest.
Aha. No dobra.
Tak, ale... Więc jakbyś się zastanawiał, to musimy z tego co kojarzę przejść przez jakąś ścieżkę i to nas przeniesie do poziomu 11. Na tym poziomie 10 tutaj.
Ścieżkę? Okej.
Ścieżkę, no gdzie się musimy iść po prostu przed siebie, no i to ma nas niby przenieść.
Dobra.
Więc no.
No. Kurde, ale to jest ogromne wszystko. Ja pierniczę. Wow. Co to jest? Może o tą drogę mu chodziło. Dobra, wrócę się tam do niego. Marek!
Ta?
Bo znalazłem jakąś drogę właśnie. Nie wiem, czy to nie o tamtą ci chodziło.
Pokaż.
Chodź. O, patrz, tutaj.
Że to?
No. Wygląda nawet jak jakaś taka do miasta.
No to co, idziesz pierwszy.
Dobra. O kurde, aż tutaj wychodzi. Dobra. Już idę tą drogą, nie wiem kurna ile. Ale jakoś nie czuję zmęczenia. Nie wiem, chwila. Miasto? O, żeż ciul. Nie powinienem się raczej cieszyć, bo Marek mówił coś w stylu, że poziom 11 to jakaś metropolia, czy coś w tym stylu. O. Kurde. Ale to jest ogromne. Ciekawi mnie, co jest za tym murem. Tam jest w sumie. <clears throat> Nie mówił mi chyba, albo mi mówił, albo nie wiem. What? To jest woda? O ciul.
A!
To jest.
A!
Tu Marek?
O!
O ci.
No gdzie ja jestem? Cholera, jasna.
Marek, tutaj! Za tobą!
Co? O, cześć! Czekaj.
Jak ty się tam znalazłeś?
Nie wiem, spadłem.
A zresztą dobra, nie wiem, znajdź jakoś wyjście, później się, nie wiem, jakoś ugadamy czy coś.
O.
Kurna. No, jak on może stamtąd wyjść? Dobra. Dobra.
Dobra. Dobra, ja spróbuję, ja się postaram jakieś wyjście znaleźć.
Dobra. O. O, dobra. Idzie stamtąd, skąd ja przylazłem. Nie będę na razie biegał, bo już siły tracę. Już mi się szlugi kończą. Muszę w końcu to rzucić.
Dobra, jestem. Mokry, ale <laughs> przeżyję.
Dobra, spoko.
No to jaki mamy plan teraz, myślisz? Bo ja już nie wiem. Słyszałem, że są poziomy po tym poziomie, ale nie mam pojęcia o nich nic po prostu. Nie mam żadnej idei, jak wyglądają, jakie przeżyć inne.
Aha.
W tym notesie niby coś tam pisze, jak przeżyć, ale mało bardzo i nie opisuje w ogóle tych poziomów.
Aha. Nie wiem, no ja bym chciał w końcu wyjść z tego pierdzielnego, no w sumie już nie labiryntu, ale z tego pierdzielnego sztucznego świata.
No, nieźle by było tak sobie wyjść.
Ja bym chyba poszedł, nie wiem, gdzieś w tamtą stronę może, jak na razie.
No można. Tutaj normalnie żadnych potworów no nie ma za bardzo, więc...
Kurczę. No dobra.
No.
<clears throat> Ale to jest kurna ogromne. Ja pierniczę.
No. Duże.
Kurde, te zaplecza serio. Tak ogromne są. Ja nie mogę. W ogóle one się kończą kiedyś? W sensie te niektóre poziomy są skończone?
No niektóre tak, niektóre nie.
Aha.
Ale tak na ogół poziomy to się nie kończą.
Aha.
Drabina. Ej, zobacz, drabina.
O, czekaj.
Coś tam się świeci.
Co to jest?
No, nie wiem. Co, wchodzisz?
Myślę, że... Okej. Ja! Okej. Co to jest? Nie.
Nie, tylko nie.